Siema ziomki, ziomale, witam XaNToRa na kanale. Przed chwilą nagrywałem filmik, jak wy, wy, wyjmuję Karolka z końca, ale zgasiłem sobie cholera wyświetlacz i film nie wyszedł. Właśnie, yy, właściwie to jest pomysł yy, nag-, poprzez, yy, podstawiony przez Jacusia, bo w sumie przy okazji yy, ka-, film z Karolkiem, ale Jacuś, D Jacuś prosił mnie, żebym pokazał tę tą piękną maszynę z każdej strony. A więc proszę, specjalnie dla ciebie, Jacuś, i nie tylko dla ciebie. Yy, YARISKA z każdej strony. Teraz już rejestracje są moje. Na razie jeszcze dowód rejestracyjny jest yy, tymczasowy. Proszę bardzo, tak wygląda. Tutaj yy, rzeczywiście, tutaj w tym miejscu jest guma oberwana z jednej i z drugiej strony. Nie wiem, kto to używali to kursanci, bo była, był to samochód na L C. No i tutaj właśnie kupiłem sobie nowe, nowe opony, kurczę, letnie. W środku są zimowe, chyba będą do wyrzucenia tylko na działce. Ja sobie zrobię kwietniki z nich. Tutaj, o, w tym miejscu ta YARISKA przez jakiegoś uczącego się jazdę jest uwalona. O, jeszcze podejdę z tej strony. Co to jedzie, kurw? Przeszkadza mi w nagrywaniu. No i tutaj ten. Tu też jest uwalona. Bo z tej strony też jakiś, kurczę, uczący się jeździć przywalił. A tak ogólnie to jeździ bardzo fajnie. Opony miała zdarte strasznie zimówki. Co, Karolek? Karolciu, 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 Karolciu. Opony miała zjechane, więc jak tylko dzisiaj zacząłem jeździć na nowych oponach, to dużo lepiej się jeździ. Przetestuję to na trasie, jadąc sto czterdzieści na godzinę. Na pewno będzie się lepiej jechało niż do tej pory. No i e, ogólnie jestem bardzo zadowolony. Dużo lepsze takie coś niż jakaś panda, chociaż ma dużo, ma dwie wady duże, bo nie ma automatycznie otwieranych szyb, ani e, tylnych drzwi. Że tylnie drzwi to, to wielka wada i że szyby trzeba otwierać tym, tym pokrętłem, kurde. No i z tyłu wiadomo, szyby się nie otwierają. Kurde, zwykły, zwykły, zwyczajny maluszek miał tutaj takie otwierane, nie? Takie uchylane okienko. A to nie ma nic. No, czyli od, można powiedzieć, że, że w pewnym sensie ta YARISKA jest gorsza od malucha, nie? <laughs> Pod pewnym wzglę-, pod jednym względem, nie? Chociażby. I teraz mi tu przeszkadzają samoloty latają, bo to jest, kurde, niedaleko lotniska w sumie. Znaczy tu jest daleko lotniska, gdzieś dwadzieścia pięć kilometrów, ale e, sama miejscowość jest wysoko położona i samoloty zapieprzają tutaj nisko, bo jeszcze nie zdążyły się wznieść aż tak wysoko i przylatują tutaj wysoko. Czasami tutaj woj-, wojskowy samolot dosyć wysoko przeleci nawet.
Bo właśnie, yy, bo to jest dwadzieścia pięć kilometrów od Krakowa, ale dwieście pięćdziesiąt metrów wyżej od Krakowa i te samoloty nie zdążą się aż tak bardzo wznieść tutaj. No i jeszcze ostatnie przejście wokół tej cudownej Jaryski. O, kołpaki. Kołpak tu jest inny, tu jest inny. No i tu tak samo, tu są inne. I jeszcze z tyłu są połamane te kołpaki. Ja sobie kupię e, przykręcane kołpaki. Nawet jak się połamią, to nie odpadną. Nawet jak zahaczę porządnie, w pandzie też miałem przykręcane kołpaczki. No i w sumie taki króciutki filmik. Eee, no i jeszcze jak ktoś jest się dotrwał do tego końca, to co do nagrywania. No jeszcze kaszle, nie? Eee, pokasuję dosyć porządnie, ale tak jakby tego kaszlu było ciut, ciut coraz mniej, nie? Tu jest, o właśnie, e, tam z tamtej strony pokazywałem, jak Karolek wy, wykop, wyrył łapami i tutaj teraz pokazuję. Właśnie tu jest wyryte, on biegnie, szczeka na jakieś psy i tu ma hamowanie, nie? Aż do korzeni drzew, kurczę, nie? Wyrył. Dobra, może jeszcze dzisiaj wyślę ten film, bo po prostu jestem jeszcze, jeszcze jestem tutaj do wieczora. Rano wracam do swojego komputera, stanowiska streamowania i już może właśnie coś zacznie się pojawiać. Roblox, chociaż w sumie jeszcze nie zapomniałem o tym World of Warplanes. Gra mi się podoba i być może, że będę sobie grał i być może, że jakieś streamy odpalę. Chociaż z jednej strony wkurza mnie ta gra, bo botów jest strasznie dużo i w sumie to nie gra się z graczami, tylko z tymi cholernymi botami. Dużo ludzi przez to rezygnuje. A im więcej ludzi rezygnuje, tym więcej botów i więcej ludzi będzie rezygnować. No, dobra. Filmik pięć minut będzie się wysyłał chyba z godzinę na tym yy, dwa mega uploadu. W domu mam dziesięć mega. Nawet ciut, ciut ponad. Dlatego mogę streamować w bardzo dobrej jakości. I kończę. E, pozdrawiam. Nie wiem, czy tu mogę obrócić kamerę. No chyba nie mogę, tak więc tak się pokażę. Obrócę po prostu fizycznie. Dobra, no to pozdrawiam. Kończę. Do zobaczenia. Zrobię tak, żeby słoneczko na mnie świeciło. Razi mnie, kurde. Dobra, pozdrawiam, trzymajcie się. Do zobaczenia na streamach, na filmach. <coughs> Właśnie jest ten kaszel. I yy, na pewno podejrzewam, że pojawi się pytanie, kiedy zombiaki? Kiedy Zombie Island? Wtedy, kiedy całkiem tego kaszlu nie będzie. I wszystkie inne filmy, bo streamy se mogę prowadzić, ale filmy jakiekolwiek chcę dopiero jak będę całkiem zdrowy. Dobra, trzymajcie się, pozdrawiam. Do zobaczenia na kanale w następnych filmach. Muszę obrócić, żeby zatrzymać. Jeszcze gdzie ten Karol? O, tam. Cześć.